Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszej bibliotece. Nie mniej serdecznie witam dzisiejszego naszego gościa, panią doktor habilitowaną Joannę Zach, pracownika naukowego Uniwersytetu Jagiellońskiego, autorkę publikacji Miłosz i poetyka wyznania. W ramach obchodów Roku Miłosza zapraszam do wysłuchania wykładu na temat Poezja pełni istnienia, czyli jak czytać Miłosza. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich, zwłaszcza młodzież. Ja będę mówić, mimo że mam tutaj ze sobą materiały, przygotowałam się, napisałam, ale wolę mówić. Chciałabym przeczytać też kilka wierszy, w związku z tym będziemy razem słuchać i z moją pomocą o nich myśleć i interpretować. Tak jak mówię, będę mówić około 50 minut, mam przed sobą zegar, chcę Państwu zostawić też chwilę na pytania. I zanim rozpocznę moje czytanie i mówienie o poezji Miłosza, wytłumaczę się z tytułu i może też z takiego, ja wiem, połączenia dwóch perspektyw w moim myśleniu, przede wszystkim myśleniu o Miłoszu, mniej pisaniu, bo moje pisanie o Miłoszu było pisaniem naukowym, niezbyt mądrym, <laughs> powiedziałabym w cudzysłowie czy bez cudzysłowu. Natomiast Miłosz jest dla mnie nauczycielem mądrości. I myślę, że znacznie później, po opublikowaniu tej książki, a opublikowałam ją w 2002 roku, mogłam rzeczywiście poznać Miłosza bliżej i jako twórcę, i jako człowieka. Należałam, i to oczywiście miało dla mnie ogromne znaczenie w moim takim osobistym i intelektualnym rozwoju, do grona osób, które mogły się z Czesławem Miłoszem spotykać. Spotykałam się z nim właściwie od początku mojej pracy na uczelni, od 1989 roku. Przez ostatnie lata przed jego śmiercią te spotkania były częste i przeprowadziłam z nim wiele rozmów o różnych sprawach, ale wszystkie jakoś dla mnie zbiegają się w lekturze jego poezji, w myśleniu o świecie, w języku poetyckim. Tak więc, jeżeli zechcecie, mówię do uczniów, jeżeli Państwo zechcą pytać o Miłosza, o jego obecność w Krakowie, o jego obecność w Polsce, o niego jako o człowieka, to też chętnie w miarę możliwości na takie pytania odpowiem. Zatytułowałam to spotkanie Poezja pełni istnienia, czyli jak czytać Miłosza. Oczywiście ja nie jestem żadnym ekspertem od czytania Miłosza. Każdy poeta to jest poeta, który otwiera umysł, otwiera pewną wrażliwość i serce, bądź tego nie czyni. Ja mogę tylko starać się Państwu pokazać, jak ten poeta bardzo trudny, rzeczywiście elitarny, ponieważ to jest ktoś, kto kultywował swoje intelektualne, umysłowe zasoby całe życie.
Jak ten trudny poeta może stać się bardziej przystępny. I tutaj moje już długoletnie doświadczenie dydaktyczne, nie tylko ze studentami w Polsce, bo ja czytałam Miłosza z Amerykanami, czytałam także z Finami, chociaż to może mniej znaczące. Również widziałam Miłosza czytającego wiersze na Harvardzie dla amerykańskich studentów. Czuję, wiem, na czym polega ta zasadnicza różnica w odbiorze. Niemniej jest to poeta słusznie uważany za poetę trudnego, bo to jest, jak powiedziałam, ktoś, kto uczył się całe życie, a jednocześnie chłonął świat właściwie wszystkimi zmysłami. Miłosz, którego możecie Państwo zobaczyć na filmach, te filmy kręcone w późnym okresie życia pokazują już takiego właśnie starca, Litwina z najeżonymi brwiami, ale wciąż człowieka, który ma ogromny, a weźmie do ręki odpowiednie teksty. I trochę też właśnie o tym. Kim był Miłosz? Bo jednak trzeba najpierw postawić to pytanie i zwięźle na nie odpowiedzieć. Ja już użyłam słowa, które wzbudzało w Polsce wiele kontrowersji. Powiedziałam Litwin z najeżonymi brwiami. Polak litewski, co to znaczy? Poeta polski urodzony na etnicznej Litwie w 1911 roku w Dolinie Niewiaży, to jest powiat kowieński, powiat kiejdański, w tej chwili to jest region kowieński. To jest przepiękna kraina i przyroda Doliny Niewiaży to jest wspomnienie tej przyrody w kraju, który po wojnie stał się właściwie krajem jednoetnicznym, okrojonym, zubożonym o kultury i języki, które dawniej współtworzyły to, co jest rzeczywiście dziedzictwem polskiej kultury. Więc to, co się nazywało Wielkim Księstwem Litewskim, to jest ta największa w sensie obszaru geograficznego ojczyzna Miłosza. I tutaj tyle, bo to jest kwestia, o której można by wiele mówić. Jest niewątpliwie poetą polskim. Poetą, który czuł, syn króla wybiera się na miasto i widzi świat prawdziwy, nędzę, chorobę, starzenie się i śmierć. To może być też porównane do nieruchomej twarzy kogoś, kto pojął, że został opuszczony na zawsze. Albo do słów lekarza o nie dającym się odwrócić wyroku, ponieważ to oznacza natknięcie się na kamienny mur i zrozumienie, że ten mur nie ustąpi żadnym naszym błaganiom. Gdyby Miłosz pisał tylko takie wiersze, nie chciałabym go czytać.
Ale ten wiersz pośród innych wierszy, który jest chyba takim właśnie zstąpieniem na dno, mimo że mówi dyskretnie, ale mówi o czymś, czego się nie da właściwie wyrazić i nazwać, to jest tutaj tylko tak jak wskazanie, prawda, miejsca, które boli, czy czegoś, co rzeczywiście jest źródłem nieuchronnego, nie dającego się właściwie usunąć z egzystencji, z życia cierpienia. Natomiast oczywiście pomiędzy pierwszym i ostatnim wierszem jest ciągła wspinaczka. Są też rozmaite przygody. To niekoniecznie życiowe przygody, ale przygody patrzącego na świat, przygody myślącego o świecie umysłu, czyli jakby przygody oczu i przygody umysłu. Natomiast taka droga od dołu ku górze jest bardzo istotna, że ten tomik zamyka się jednak zaśpiewem, ekstatycznym właściwie wierszem mickiewiczowskim. Jeżeli mogę się tutaj odwołać do późnych lozańskich liryków Mickiewicza, to w późnej twórczości Miłosza znajdziemy trochę takich wierszy. O spokojnych rytmach, takich kontemplatywnych, kiedy właściwie poeta godzi się ze światem, z jego ciemnością, z jego bólem i cierpieniem, ponieważ można się wznieść ponad własny ból. Można jak gdyby popatrzeć na siebie z wysoka, czyli zobaczyć siebie jako cząstkę wielkiej całości, w której zawsze gdzieś są jakieś promienie słońca. Ten wiersz nazywa się Jasności promieniste i brzmi tak. Jasności promieniste, niebiańskie rosy czyste, pomagajcie każdemu ziemi doznającemu. Za niedosiężną zasłoną sens ziemskich spraw umieszczono. Gonimy, dopóki żywi, szczęśliwi i nieszczęśliwi. To wiemy, że bieg się skończy i rozłączone się złączy w jedno, tak jak być miało, dusza i biedne ciało. Czyli nieledwie ubożuchny, ale właśnie w takim elegijno-ekstatycznym rytmie modlitwy, wiersz zamykający tom. Ja przeczytałam Szetejnie, które zamykały tom Na brzegu rzeki i w ogóle mam wrażenie, że odkąd Miłosz mógł wrócić do kraju i zamieszkał w Krakowie, najpierw właściwie na pół roku, to znaczy pół roku w Berkeley, pół roku w Krakowie, od początku lat 90. tak żył, został i umarł w Krakowie. Więc myślę, że on już po 80. każdy tomik kończył tak, jak gdyby żegnał się ze światem i swoimi czytelnikami i próbował jednak wydobyć z siebie tą jasną nutę, która płynie skądś, która jest po prostu natchnieniem płynącym nie z głębi doświadczenia życiowego, ale jest jakby darem z wysoka, powiedzmy tak.
Skoro wspomniałam o jego pobycie w Krakowie, kiedy w 2004 roku w sierpniu, 27 sierpnia dokładnie, odbywał się w Krakowie pogrzeb Miłosza, mówiłam wtedy właściwie i myślałam wtedy tak, że Miłosz wybrał Kraków nie w tym momencie, kiedy